Cześć, jestem Krzysiek Dzikowski, e, ksywa Dziki, jestem instruktorem sportu motocyklowego i jesteśmy tutaj w Łodzi na treningu. W związku z tym treningiem oczywiście rodzi się pytanie, dlaczego warto trenować na torze? Odpowiedź jest bardzo prosta, bo to jest najbezpieczniejsze miejsce do tego, żeby e, podnosić swoje umiejętności jazdy na motocyklu, bo tego chcemy. Chcemy, żeby jazda na motocyklu była przyjemna i przede wszystkim bezpieczna. Jeżeli bezpieczna, to tylko w dobrym miejscu, tylko na torze. Oczywiście tylko to nie jest tylko tor, ale możemy też szkolić się na placu. Ale jeżeli chodzi o taką jazdę z troszkę większą prędkością, to idealnym miejscem jest właśnie tor motocyklowy, na przykład taki kartingowy, czy tak jak tutaj jest O D T J. Są bardzo dobre miejsca do szkolenia się. Możemy tutaj skupić się na polepszaniu umiejętności bez jakiegoś zagrożenia dla bezpieczeństwa tutaj kursantów czy nas. Mamy strefy bezpieczeństwa, mamy zjazd tutaj do pit lane, gdzie stoimy właśnie. I jak widać, przyjeżdżają motocykle, nie musimy się tego bać, wręcz właśnie nam się to podoba, więc zapraszamy na takie treningi. Na pewno będzie tego więcej. Do zobaczenia!